Damy, szanowni rycerze, proszę o uwagę. Ja chciałem tylko ze swojej strony serdecznie podziękować ludziom, dzięki którym ten turniej może się odbyć na polach Grunwaldu. Przede wszystkim organizatorom części historycznej, poza tym darczyńcom, którzy byli hojni i dzięki którym możemy naszych walczących w odpowiedni sposób uhonorować. Dlatego chciałbym w oficjalny sposób podziękować Urzędowi Miasta Świdwina, Świdwińskiemu Ośrodkowi Kultury, Dariuszowi Maciejko, Arma, Mariuszowi Ośko, Aleksandrus, firmie Ferroplast Świdwin, Pawłowi Obłozie, Holgerowi Weningowi Budycerszpis, Rafałowi Grudnikowi, Annie Adamczyk i Michałowi Ulińskiemu Lignus Factory, Marcie i Arkadiuszowi Przybyłok, Łukaszowi Zwierzańskiemu, Robertowi Wenta, Kajetanowi Włodarskiemu, firmie Stefbud ze Świdwina, Jakubowi Trojanowskiemu, Bartoszowi Łysko, Wotanowi, Miszkowi Pomerania Mercatores, Krzysztofowi Łobos, Dariuszowi Czerniakowskiemu ze, stanowisko, ze stanowiska Replika, Annie Richter z Kramu z odzieżą tu na Grunwaldzie, Markowi Kunickiemu, Jarkowi Draws, More Majorum, mieszczanie Grodu Köniz, Katarzynie Aust-Owce i Termom z Uniejowa. Poza tym Ryszardowi i Włodzimierzowi Kuśmierowskim, Dominus, którzy ufundują nagrodę dla turnieju lekkozbrojnych. Jak również Grzegorzowi Kursie i Joannie Żurek. I oczywiście, jak zwykle, Spec Medieval Market również zasponsorował i y, obdarował turniej Miecza Długiego. Wszystkim tym y, darczyńcom serdecznie dziękuję w imieniu uczestników, organizatorów imprezy, jak również swoim. I bardzo Państwa proszę o oklaski dla tych ludzi, dla ich serca.
Brawa, drodzy Państwo, brawa dla naszych sponsorów! Bez nich ten turniej nie mógłby się odbyć, drodzy Państwo. Listę już mam odczytaną, oczywiście do listy będziemy wracali jeszcze w dniu dzisiejszym. Już za chwilę, drodzy Państwo, natomiast przeniesiemy się w świat zmagań naszych rycerzy.
Ale zanim... E...
Józefie, proszę cię tutaj. Chciałbym ci podziękować jako organizator części historycznej, przepraszam, że w cywilach, za niesamowity trud i tego, że się ciągle tego podejmujesz. Dziękuję ci z serca.
Drodzy Państwo, brawa dla Józefa, który dzielnie po wielu przeciwności.
Dziękuję i poczynajcie godnie na tym polu.
Już za...
Tylko już na to czekamy. Przypomnę niektóre punkty regulaminu, żeby było jasne, żeby nie było zdziwień. Otóż najpierw, kiedy będę przerywał walkę. Będę walkę przerywał, jeżeli zauważę jakieś faule, zakazane akcje, bądź też zagrożenie zdrowia, życia walczących. Będę przerywał walkę, jeżeli zauważę nieregulaminowe zachowanie jednego z uczestników, aby mu udzielić upomnienia. Również przerywamy walkę przy uszkodzeniu uzbrojenia. Później oczywiście serwis ma dwie minuty na naprawienie tego. Jeżeli ta sama awaria sprzętu powtórzy się trzy razy, to będzie to eliminowało zawodnika z turnieju. Przy kontuzjach, utratach broni również przerywamy walkę. Przy długotrwałym zwarciu, przy klinczu, który nam będzie tutaj bez szans na rozwiązanie, przerywamy. No, jest również napisane w regulaminie, że przerywamy walkę przy przyparciu do szrank, ale biorąc pod uwagę, jak szranki wyglądają, to na przyparcie raczej szans nie mamy. I teraz nie wolno, nie wolno pchna... Zabronione są pchnięcia sztychem, zadawanie ciosów jelcem, zadawania ciosów o... pomyślanych jako te, które mają spowodować kontuzję, tak? W niepunktowane obszary, czyli nie bijemy się po przedramionach, łydkach i goleniach. Nie wolno zadawać ciosów w dłonie i stopy, w kark, zrywać hełmu przeciwnika, otwierać jego zasłony, szarpać za ten hełm. Nie wolno zakładać dźwigni na szyję. Nie atakujemy przeciwnika pozbawionego broni, nie atakujemy leżącego przeciwnika. Nie bijemy również w krocze. Nie wiążemy, nie mocujemy miecza do ręki. Oczywiście po komendzie stój nie wolno dalej walczyć. Również jeżeli przeciwnik, unosząc dłoń, prosi o przerwanie starcia, to też już go nie bijemy.
Normalnie uderzać mieczem, w regulaminie opisane jest to jak, jako rąbanie, czyli zadawanie ciosów normalnie krawędzią tnącą miecza. Wolno zadawać ciosy głowicą. Jest cios głowicą punktowany, jeżeli jest silny i w pole. W zastawie podczas zwarcia wolno przechwycić miecz przeciwnika. Nie wolno przechwytywać miecza lecącego. Prawda? Nie bawimy się tutaj w samurajów, nie łapiemy latających mieczy, natomiast jeżeli w zwarciu przechwycimy broń przeciwnika, to jest to jak najbardziej dozwolone. Nie chwy- Można chwytać za ręce, chwytać za nogi, dążyć do zwarcia, uderzać przeciwnika pięścią nie trzymającą miecza, chociaż nie ma za to punktów. Można przeciwnika odepchnąć, można wykonać rzut zapaśniczy, obalenie, podstawiać nogi. Wolno kopać z wyjątkiem głowy i kolan od frontu, czyli to, co jest zabronione na Bitwie Narodów, atak wyprostowaną nogą na kolano jest ewidentnie niedozwolony.